A myślałem, że jest takie duże, nie? Połowy nie ma.
Zrobił się kapeć, byku. Proszę tu zbliżenie.
Ty chcesz to jeść?
Chcę, bo jestem głodny. Włącz. Czemu ci nie smakuje?
Ta szynka jest taka, że bierze mi na wymioty, jak ją czuję. Paskudna.
Nie wąchaj, ale jedz, tak?
Śmierdzi starym gównem.
A jakby było takim niestarym, to, to co? To, to by było spoko?
Byłoby jeszcze gorzej.
<laughs>
No, wyjazd.
Yeah.
W banku patrzę, a ja mam sześć kurwa dziewięćdziesiąt osiem kurwa euro w ogóle na koncie, nie? No nie no, że sobie kupię może, nie? To sześć euro, sześć euro, nie? Bilety, bilety, bilety kupię na, na online, nie? No chujowo, nie? Że, kurwa, nie. No chujowo. No nie, nie mam, kurwa, siedem, yy, siedem euro mam. Faktycznie, no on to robi sam.
Teraz, teraz.
No. No, no.
A śmierdzi, nie?
No on chciał kurwa to mi dać jeść.
Tak?
No i on tamten był normalny, a temu coś kurwa z ryja ciekło.
Może narkotyki.
No tak dziwnie wyglądał, także wolałem nie ryzykować kurwa. Yy, w ogóle ten. Nie rozmawiam z nim.
To co?
Tak.
Co, idziemy?
Tak. Oddaj pilot. Poważnie, oddaj pilot.
Nie ma pilota, nie wiem, gdzie jest pilot, ja go nie brałem.
Wziąłeś go.
Ty go wziąłeś.
Oddaj pilot, masz w torbie, oddaj pilot.
Wjebałem, dałeś go do torby.
Nie ja, oddaj pilot.
Gdzie go dałeś?
Może w bocznej kieszonce, nie wiem, ale może...
Nie ma bocznej kieszonki.
Ale może jest.
Pierdolisz, że mi tam pilot wydupcyłeś.
Nie ja, oddaj pilot, zanim stąd wyjdziemy.
Nie. Nie rób tego filmu, kurwa.
No i co, masz czy nie masz?
Nie mam, kurwa.
To może ta druga <laughs> boczna kieszonka. Widziałem, że gdzieś wkładałeś.
Ty jesteś niepoważny.
Oddaj pilot. Oddaj pilot.
Wyciągaj go, gdzieś go dał.
No może tu, nie ja, Bartek. Że jestem zajęty.
Ale ty jesteś jebnięty.
Ale tylko trochę.
Tak, kurwa.
Oddaj pilot.
Nie ma tu pilota.
Musi być. W bocznej kieszonce jest.
Ale jest kurwa osioł.
<laughs> Ej, wypierdolaj z tym. Nie wrzucaj, że mi tego torby.
Idziemy?
Oddaj ten pilot.
Tak, tu piszę, że nie żeby tam jeszcze chodzić. Idziemy tego hotelu.
Bartek, yy, wydaje mi się, czy wyszedłeś z hotelu nie płacąc opłaty za podatkowej City Tax.
Nie.
dwadzieścia cztery euro. Czemu nie zapłaciłeś tej opłaty?
Tu nie ma żadnej opłaty, idziemy dalej.
Bartek, proszę mi odpowiedzieć na pytanie.
Mnie opłata nie obowiązuje.
A nie obowiązuje cię, czemu tak?
Kurwa nie.
Proszę wrócić i zapłacić dwadzieścia cztery euro.
No to jest tylko dla ciapaty.
Aha. No dobrze. <laughs>
Do you speak English?
O, zero.
No, no.
O. Widzisz, pan, pan Żul mówi po angielsku, tak? Po włosku.
Skurwysyn. Wszyscy chcą kurwa nagle teraz jechać do Włoch, nie? Zobaczcie zdjęcia i chuj, nie? Bar zajebał tam chłopa, reanimują go. Przytupli mu ten samochodem albo sam się wyjebał.
Patrz, tu jest w ogóle kino, nazywa się to...
Co się dzieje?
Niech pani siada spokojnie i siedzi.
Bo to sobie w jak trzeba. Idiotka stara.
No spokojnie, bo...
Ja to chcę jechać. Bez tej. Ja stara idiotkę nie chcę brać.
Chyba na rowerze było. Ty, ale patrz.
Nie, to nic się rusza.
Ale...
Tu, już, nie w tył.
Ale wyjebali nas. Bo to ten autobus był spoko, a ten jest kulawy.
Nie,
Ej, niech...
Niech pani idzie do tyłu. Zaraz już.
Niech idzie, kurwa, bo tak to będziemy mieli opóźnienie.
Nie, ale będzie się wrzucać w autobusie, nie będzie spokoju.
kurwa, przez jakąś, kurwa, starą.
Bo tam już rządziła na torze. No i po co to biorą? Ja nie wiem.
Niech ją tu wysadzą i chuj, bo potem będzie...
Niech sobie tam ją do przodu.
A potem będzie problem. Bez sensu. Lepiej tu niż dalej, nie?
Jest taka zasada, jeżeli autobusem jedzie żul, to potem żul wysiada z takiego autobusu, a taki autobus dalej jedzie żulem.
Kwiatki?
Una Ferrero.
Ferrero?